Cześć, czekam na swoje jedzenie. Czekam na swoje jedzenie i nie wiem, czy będzie mnie słychać. Naprawdę, słuchaj, uważam, że tu nie ma czym się zająć poza sobą. W tym życiu nie ma więcej czym się zająć. Wszystkie inne inwestycje są przegrane z założenia. Zawsze przegrasz. Żeby zminimalizować stratę i ilość tego wszystkiego, co cię smuci, musi się skupić na sobie. Ja podchodzę do życia z zaparciem naukowca. Wyeliminując, eliminując, wyeliminowawszy z życia to, co mi daje plony, których nie chcę. Oraz wnosząc do życia to, co zwiększa moją radość, siłę, poczucie spełnienia. Jeżeli masz pomysły, co jeszcze może ci dać najbardziej efektywne inwestycje, najlepszy zwrot w życiu niż inwestycje w siebie, w swoją siłę, w swoją satysfakcję i w swoje niekończące się jakieś poszerzanie, ekspansję tego, co wiesz, na co cię stać, jak możesz wpłynąć na ten świat i co możesz osiągnąć. Jeżeli masz jakieś inne, alternatywne pomysły, co według ciebie jeszcze jest warte tego, żeby skupiać na tym swoją uwagę, pisz w komentarzach, chętnie się dowiem.